Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam mojego Chevroleta Lanose, który przeszedł niezła metamorfozę. W tym filmie zobaczycie, jak wygląda mój Lanos po obniżeniu zawieszenia, cały projekt On Air in Style Low. Będę opowiadał o procesie modyfikacji, pokażę Wam efekty i podzielę się kilkoma radami. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! Dzisiaj zagłębimy się w świat tuningu Chevroleta Lanose, a konkretnie w to, jak z tego, wydawałoby się, prostego samochodu S T W R Z Y C. Prawdziwe dzieło sztuki na czterech kołach. Zaczynamy od eliminacji hałasu i wibracji w kabinie, bo komfort jazdy to podstawa. W moim Lanosku, zanim zacząłem tuning, jazda przypominała podróż po nierównej, brukowanej drodze, wszystko trzęsło się i huczało. Rozwiązanie? Zaczęło się od wymiany wszystkich zużytych uszczelek i gumowych elementów zawieszenia. To już sporo pomogło. Następnie zainwestowałem w dobrej jakości maty wygłuszające, które nakleiłem na podłogę, drzwi i dach. Różnica była kolosalna. Cisza i spokój, o których wcześniej mogłem tylko pomarzyć. Dodatkowo wymieniłem tapicerkę drzwi na taka z lepsza izolacja akustyczna. To naprawdę zmieniło komfort jazdy. Przechodząc do tuningu Chevroleta Lanose, muszę powiedzieć, że możliwości S A ogromne. Zacząłem od zawieszenia. Zastosowałem obniżone spre i amortyzatory, co nadało Lanosowi bardziej agresywnego, sportowego wyglądu. Ale to nie wszystko. Zainstalowałem również aluminiowe felgi o większej średnicy, które idealnie komponują się z nowym zawieszeniem. Efekt wizualny jest niesamowity. Oczywiście, nie zapomniałem o oponach, wybrałem model o sportowym charakterze, zapewniający lepsza przyczepność i prowadzenie. Całość dopełnił zderzak przedni i tylny, które nadały Lanosowi bardziej dynamicznego wyglądu. Tuning wnętrza Chevroleta Lanose to dla mnie osobna historia. Zaczęło się od wymiany tapicerki, wybrałem materiał o wysokiej jakości, trwały i przyjemny w dotyku. Następnie zainstalowałem sportowa kierownicę, która znacznie poprawiła komfort prowadzenia. Dodatkowo zamontowałem nowe, sportowe fotele, które zapewniają lepsze podparcie podczas jazdy. Nie mogło zabraknąć elementów z karbonu, które dodały wnętrzu prestiżu i nowoczesności. Całość dopełniło nowoczesne radio z dużym ekranem dotykowym. Jeśli chodzi o tuning silnika, to tutaj postawiłem na stopniowe ulepszenia. Zaczęło się od wymiany filtra powietrza na sportowy, który zapewnia lepszy przepływ powietrza do silnika. Następnie zainstalowałem nowy układ wydechowy, który poprawił moc i dźwięk silnika. Oczywiście nie zapomniałem o regularnej konserwacji i wymianie oleju. Wszystko to przyczyniło się do znacznego wzrostu osiągów mojego Lanose.
Na początku mój Lanos był zwykłym, seryjnym autem. Miał standardowe wyposażenie, słaby silnik i nudny wygląd. Ale to się zmieniło. Teraz, po wszystkich modyfikacjach, jest to prawdziwy unikat, który odzwierciedla moja osobowość i pasję do motoryzacji. Tuning to dla mnie przede wszystkim sposób wyrażania siebie. To możliwość stworzenia czegoś unikalnego, czegoś, co odzwierciedla moje indywidualne potrzeby i gust. To nie tylko modyfikacje techniczne, ale również emocjonalna podróż, pełna satysfakcji i dumy z efektu końcowego. I to jest najważniejsze. Cześć wszystkim! Dzisiaj zagłębimy się w świat tuningu Chevroleta Lanos, bo wierzcie mi, możliwości są ogromne. Zaczynamy od samego serca, od tuningu mechanicznego. Chip tuning Lanos to temat rzeka. Możemy tu mówić o zwiększeniu mocy, poprawie momentu obrotowego, a nawet o zmianie charakterystyki pracy silnika. Oczywiście, wszystko zależy od tego, jaki efekt chcemy osiągnąć. Czy zależy nam na bardziej dynamicznej jeździe, czy może na oszczędności paliwa? Dobry tuner pomoże nam dobrać odpowiednie ustawienia, które będą idealnie dopasowane do naszych potrzeb i możliwości naszego Lanos. Pamiętajmy jednak, że chip tuning to nie tylko wgranie nowego oprogramowania. To również dbałość o stan techniczny silnika, regularne przeglądy i odpowiednia eksploatacja. Nieprawidłowo przeprowadzony chip tuning może przynieść więcej szkody niż pożytku. Przechodzimy teraz do wnętrza naszego Lanos. Panel deski rozdzielczej to miejsce, które daje ogromne pole do popisu. Możemy go całkowicie odmienić, wymieniając elementy na nowe, dodając podświetlenie L E D, a nawet całkowicie zmieniając jego kolorystykę. Możliwości są praktycznie nieograniczone. Od prostych modyfikacji, takich jak wymiana gałki zmiany biegów czy nakładek na pedały, po bardziej zaawansowane projekty, obejmujące całkowita przebudowę kokpitu. Wszystko zależy od naszej wyobraźni i budżetu. Pamiętajmy jednak o zachowaniu bezpieczeństwa i funkcjonalności, nie chcemy, żeby nasze modyfikacje utrudniały nam jazdę. Kolejny etap to tuning nadwozia. Tutaj również mamy szerokie pole do popisu. Możemy zacząć od drobnych zmian, takich jak wymiana zderzaków, progów czy spoilerów. A możemy się posunąć dalej, do bardziej radykalnych modyfikacji, jak N P. Poszerzenie nadkoli, obniżenie zawieszenia, czy nawet całkowita zmiana stylu karoserii. Pamiętajmy o odpowiednim doborze części, które będą kompatybilne z naszym Lanosem i zapewnia bezpieczeństwo na drodze. Tuning zewnętrzny to szansa na wyrażenie swojej indywidualności. Możemy tutaj pobawić się kolorami, naklejkami, a nawet całkowicie przefarbować nasz samochód. Dodatkowe oświetlenie, chromowane elementy czy oryginalne felgi – wszystko to może zmienić wygląd naszego Lanos nie do poznania. Pamiętajmy jednak, że tuning zewnętrzny to nie tylko estetyka.
Dobrze dobrane elementy mogą również poprawić aerodynamikę naszego samochodu. Na koniec, ale nie najmniej ważne, nowe obicia foteli. To element, który wpłynie nie tylko na wygląd wnętrza, ale również na komfort jazdy. Możemy wybrać materiały o różnej strukturze i kolorach, dostosowując je do naszego gustu i stylu. Nowe obicia mogą całkowicie odmienić atmosferę w naszym Lanosie, czyniąc go bardziej przytulnym i komfortowym miejscem.